Witajcie w kolejnym odcinku kanału Bez Kanału, gdzie szukamy swojego sposobu na zarobienie pierwszego miliona złotych. Sprawdzamy konkursy, loterie, weryfikujemy pomysły na biznes. A dzisiaj co zrobimy? Otworzymy przesyłkę specjalną od Lay's. I powiem wam tak szczerze, musiałem chociaż odrobinkę zerknąć, co jest w środku. A dlaczego? Ponieważ na opakowaniu było napisane ubezpieczenie pięć tysięcy złotych. Myślę sobie, eee, albo z automatu, albo naprawdę coś tam może być wartościowego. Sprawdziłem, konsoli nie ma, więc to nie to. Ale mimo wszystko zaraz zobaczymy, co tam jest. Sprawdzamy! Mam list. Czytam. No cześć. Nie wiemy, czy to prawda, ale ponoć wkrótce stuknie ci pierwszy milion paczek naszych chipsów. Musimy przyznać, że jesteśmy pod mega wrażeniem tej liczby i twojego zaangażowania. Super. A ten wyczyn nadal jest wśród naszych pracowników tematem numer jeden. Dlatego mamy nadzieję, że wciąż będziesz brał udział w naszych konkursach. Szykujemy ich całkiem sporo. I pamiętaj, że Lay's najlepiej smakują w grupie. <laughs> Ale przy takiej ilości z pewnością będziesz miał jak się nimi dzielić. Tymczasem mamy dla Ciebie kilka upominków na pamiątkę tych wszystkich wspólnych paczek. I dwa dodatkowe smaki, gdyby nagle <laughs> okazało się, że jeszcze brakuje Ci chipsów. Niech Ci się wiedzie i chrupie. Jeszcze raz dzięki za kawał świetnej zabawy. Zespół Lay's. Dziękuję. Liścik był chyba szczery i nie był zrobiony bodajże z automatu. Folia. To to widziałem. No i zobaczyłem torbę i to w sumie tak naprawdę na tym w większości był koniec. Ha! Co my tu mamy? Wyjmujemy torbę. E, torba warta pięć tysięcy złotych. No mega! Haha! Strong, edycja limitowana, yy, ogniste skrzydełka, ale <laughs> haha! Mm, no nie no, chyba nie no. No. Och, wiem, że miałem obiecać, że nie będę więcej jadł, ale kurde no. Ostatni raz.
Dobra. Kolejne. Żeberka z musztardą. No i zaczęły się gadżety. Gadżet numer jeden. O! Taki oto termosik. O, i jest brand. Jest karteczka, nie będę czytał. Spoko. Kurde, no, czuję się, jakbym dostał prezent na święta. Powerbank. Czyli kolejna przygoda z powerbankiem. Ostatnim razem wygraliśmy w... Ups, coś potargałem. Ostatnim razem wygrałem w tym. Ojej, znowu mi kabel poleciał. Ostatnim razem wygraliśmy w Actimelu powerbanka. A tu znowu powerbank. Lepiej z Lay's. Taki powerbank standardowy jest dwa tysiące dwieście miliamperogodzin, czyli jeszcze mniej jak z Actimela. Jego cena to jest jakieś piętnaście złotych. Z obrędowaniem no to pewnie będzie troszeczkę więcej, dwadzieścia. No i spoko. Yy, dzięki wielkie. Ile końcówek? Ho, ho, przydadzą się. Dobra. Lepiej z Lay's. A, ha, ha, ładowareczka. Ładowarka samochodowa. Widzieli, że mam pandę. Fajna, fajna, fajna. Kalendarz prawdopodobnie albo jakiś notes. Notes. No i super. Oczywiście obrędowane. I ostatnia rzecz to koszulka. No ciekawe, czy trafi z moim rozmiarem, bo do najszczuplejszych nie należę. Jak to powiedzieć, yy, ta S K to jednak nie był najlepszy pomysł, ale i tak dziękuję. No dobra, wstyd mi się przyznać, ale to chyba jest X L K. Okej, podsumowanie odcinka. Dostaliśmy od Lay'sów bardzo dużo fajnych niespodzianek, między innymi tak, zeszycik, gdzie będę zapisywał sobie swoje e, szalone, mam nadzieję, że kreatywne pomysły na kolejne odcinki. E, końcówki do ładowarki, do powerbanka. Jest lepsza od tego Actimela. E, mamy jeszcze dodatkowo do tego e, ładowarkę samochodową. Kabelek. Zapomniałem, że dostałem jeszcze pendrive'a, pewnie osiem giga, ale tak się cieszę. Kubek termiczny, mój mi się zepsuł, więc super, będę go miał zawsze przy sobie. Dwie paczki chipsów.
Jedna już się kończy. Co poradzić? Torbę. Nie będę jej nosił akurat. Yy, nie obraźcie się, ale nie moje, nie moje klimaty. Chociaż ktoś mógłby powiedzieć zupełnie coś innego. Druga paczka chipsów, mówiłem chyba o tym. Yy... Koszulka! <laughs> Haha, koszulka, no jest mega fajna. Muszę schudnąć. I list. Co wam mogę powiedzieć, to tylko tyle, że dziękuję wam serdecznie. Jesteście naprawdę mega. Fajnie, że bierzecie na to nie do siebie, nie bierzecie tych wszystkich rzeczy, które mówię do siebie. Macie do siebie dystans, bo to jest wielka sprawa, żeby taki maluteńki, taki maluteńki youtuber, który tak naprawdę zaczął nawet nie rok temu, w sumie zaraz wybije nam rok, mm, który ma ledwo siedemdziesiąt tysięcy, dla mnie to jest mega dużo, siedemdziesiąt tysięcy subskrybentów, ale dla innych to jest bardzo mało, mm, że taka duża marka pozwoliła się na to, że schyliła się do takiego małego, młodego, jeszcze w sumie duchem, ciałem człowieka. Dlatego dziękuję wam serdecznie za to. I super. A! Żeby nie było, że rośniecie w piórka, to chcę wam powiedzieć, że macie najlepsze chipsy solone. Macie beznadziejne wasabi, weźcie się tego w ogóle pozbądźcie. I żeby nie było, że to jest reklama total, totalnie lejsów, to chcę wam powiedzieć, że moje paprykowe chipsy ulubione to jest Chio. Ale solone są najlepsze lejsy. The best. Dzięki jeszcze raz za fajną, naprawdę niespodziankę, super. Cieszę się, to jest cenniejsza jak ta nagroda główna, którą mieliście. Bo pomyśleliście o, o człowieku. Dzięki jeszcze raz. Cześć. Okej. W ramach podziękowań za waszą niespodziankę zrobię wam teraz oto najlepszą reklamę marki Lay's ever w internecie. No, jak już będę kiedyś znany, bogaty, ceniony i mega popularny, może kiedyś taki dzień nastąpi i będziecie chcieli mnie do swojej reklamy w telewizji, to sprawdźcie próbkę moich możliwości. Zjadłbym trochę chipsów marki Lay's, ale paczka już jest pusta. Takie są dobre. To nie koniec reklamy. Bartek, odchudzamy się od przyszłego poniedziałku.